Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie i dzisiaj zagramy sobie w Outlast. Tak, to jest ta gra, w której się boję w chuja, później nie mogę spać, sikam na siedząco i płaczę czasami w kącie. W dużym pokoju go. Nie chcę tam iść.
Jeszcze zapomniałeś powiedzieć o kwadratowej kupie.
Tam mam iść. Ej, kurwa, tu nic nie widać. Co to było? Co to jest? Nie wiem, czego mogę się tu spodziewać, kurwa. Mam znaleźć księdza Pawła. Olu. Jesteś obdarty, czy już nie? Chyba obdarty. Do końca. Twoja stara to pisała. Markerem. Dobra, dziś wlazłem. Czekaj, patrz, co znalazłem. Oluju. Na kłódkę drzwi. Co to jest za odgłos, kurwa? Jebana burza. Kurwa. Co to było? Co to było? To nie był hydraulik Mariusz. To był bandyta Piotrek. Widziałeś go? Ej, a to już jest naprawdę nieżywy. Kto ty jesteś?
Jest dopiero trzecia minuta, już mam dosyć, kurwa. Ktoś przewrócił tego komputera. Co to było? Jezu, jaka dzika muzyka się odpaliła. To był bandyta Piotrek, ja go znam. Ale czy on chodził, czy biegał, to nie był Mariusz na pewno. A jakie miał bary wyjebane. Pierdolony metanabol, kurwa, no. Ja baterii nie mam, kurwa, na takie rajdy. Czekaj, gdzie jest ksiądz? Prosto się nie idzie. Był bandyta. Pójdę w lewo. Cicho. No nie, no przecież mi się bateria skończyła, no przecież mam ostatnią. Dobra, inaczej. Tego nie mogę tak robić. Trzymam, opanuj nerwy. To był tylko bandyta z gry. Bandyto okropny. A tam na dole jest bandyta zły. Czy wszystkie kurwa miejsca w tym gównie sprowadzają się do tego tutaj, do tej kałuży? Nie no, tam biegłem. No nie mam gdzie biec! Dobra, biegnę. Ej, cio, myślałem, że nie można schodzić z tego. Ksiądz! Paweł! Jezu, tam coś było. Wszędzie coś jest, kurwa! Wszędzie coś jest! Paweł! Paweł, Piotrek mnie goni! Paweł! Paweł! <laughs> Kurwa, nie ma gdzie iść. Może się go zapytał o drogę po prostu. Ale nie, bo jak mnie złapie, to coś mi się stanie pewno z rękami, nogami, z uszami, z głową, z plecami. O! Mam klucz do tej szopy. Mogę przekluczyć drzwi?
Jedno mnie zastanawia. Co za debil chodził i rozrzucał tu baterię?
Mnie też zastanawia rzecz.
Dobra, mam dwie baterie. Otworzę... Teraz czekaj, ja muszę powiedzieć, no gdzie ja tu mogę iść, jak ja tu nic... Wszystko jest dla mnie to samo. Czekajcie, trzeba się skupić. Co to kurwa było? Ekwipunek, klucz do szopy, notatki. No kurwa, w sumie gówno tu mam. Przejąć budę chcą coś tam. Dobra, mniejsza, większa. <clears throat> Mamy klucz do szopy. Misja. On tu jest, ten koleś. Słyszycie to? On tu kurwa jest. Jak jest znajdź ojca... A to nie jest ojciec. <coughs> Paweł, tylko Martin. Sekundę ze dwóch. Dobra, jestem. A co, myślałeś, że uciekłem z domu? Nie. Ale już byłem na balkonie. Dobra, tam jest babok. Mamy baterię. Nie wiem gdzie iść i cały czas trafiam w jedno miejsce. Próbowałem wypytać nymfę, o co chodzi, to mi powiedziała, że mam spadać. Zajebiście.
Po co ja te drzwi zamknąłem? Teraz się boję ich otworzyć, to jest najgorsze. Chuj, dobra. Dobra, jebać, kurwa, no ja pierdolę. Nic gorszego niż gruby hydraulik Mariusz nie może mnie spotkać w tej grze. Chyba. Jezu, jaka to jest muzyka? To on tu jest, bo to nie jest muzyka z gry. Jezu, myślę, że to jakiś koleś, a to kurwa jakiś rzynk na ziemi leży. Dobra, drzwi są otwarte. Minęła minuta, od kiedy się pojawiłem ponownie i dalej nie idę. Co tam jest? Jezu, co to jest za muzyka? No pojebało tych twórców? Mogliby tu dać jakieś, nie wiem... Voulez-vous coucher avec moi ce soir? Takie coś. On tu za mną jest! Od razu, od razu muzyka się odpala. Szybko do domu, do domu, do domu, do domu, do domu. O, bezpieczny jestem. Chyba. No nie płacz, kurwa, bo on zaczyna płakać, ja się zaczynam jeszcze bardziej denerwować, kurwa. Czekaj. Prosto. Wejdę na te dropki, tam na te schody. W lewo mam szopę.
Masz klucz.
I mam klucz do tej szopy.
Nie jest do tej szopy.
Pisało, że do szopy.
Aha.
Tak? Klucz do szopy, tak pisze, kurwa.
A to nie do tej, z której wyjąłeś.
Dobra. No to muszę iść w prawo, kurwa, no. No ale w prawo nic nie ma! Chociaż? Otwieraj! Teraz zamykaj. Paraliż, paraliż, kurwa, totalny paraliż. Nie śmiej się. Kurwa, z każdej strony coś jest. Idę do pomieszczenia. A w pomieszczeniu są drzwi. Zeus, jeszcze raz bym prosił o burzę. 3, 2, 1. Bi, bi, bi.
Nie wiedziałem, co zrobić i przebiegłem do przodu! Z zamkniętymi oczami najprawdopodobniej. No pojeb! Kurwa, pojeb! Pojeb! I co ja mam zrobić? Gdzie jestem? Pojeb! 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 Pojeb sobie poszedł. Jezu, jak Piotrek wygląda z bliska! Jaki on jest najstraszniejszy ze wszystkich straszniejszych potworów, z najbardziej strachowych i do góry. Paweł, jo cię za...
Baterię wziąłeś.
Co chcesz? W chuj ją mam, tam był Piotrek!
Baterię.
Jest jeszcze Piotrek? Patrz, czy sejwy są. Mów mi, czy są sejwy tylko. Tam coś jest. Kurwa, tam coś jest. Widzisz to? To się rusza. Idę tam. Co się kurwa stało? Nie, kurwa, nie! Nie, kurwa, nie! Nie, nie! Ja chcę save. Zjedz mnie ktoś! W trybie now, kurwa mać. I chuj! I on znowu tam będzie. Nienawidzę tej gry. Dlaczego wy mnie kurwa zmuszacie? Dobra, jeszcze raz. Póki mam baterię. Jo, idę tędy. Zobaczyć, co tu mamy. A ładne radio mu.
Notatkę masz.
Cicho bądź tam!
Patrz notatkę!
Cicho bądź! No muszę się skokać tu przecież. Wimbledon mam do odjebania tu cały na dachu. Ty Amelka mnie nie denerwuje. W ogóle ktoś tam siedział, kurwa. Widziałeś, jak spadłem? I sam siedział, on się niczego nie boi. Czemu on tego nie chce przeskoczyć? Jak teraz spadnę, to kończę nagrywanie, rozumiecie?
No przeskocz po prostu.
No kurwa, nie chcę! Dobra, przeskoczył. Macie szczęście wszyscy. Dobra, ja mam szczęście, bo musiał iść jeszcze raz. Ja pierdolę, co to kurwa Tomb Raider? Się przestraszyłem, burzem spadł, kurwa. Pojebany jesteś, Zeus? Jeszcze ty przeciwko mnie? Tyle odcinków wspólnych w Foreście mieliśmy. To jak spadnę, to mogę wejść w razie w do góry, widzę. Dropką. A tu jak spadnę? To spadnę po prostu. Dobrze, fuj.
Boże, nienawidzę tej gry. Jak ja mam się kurwa rozpędzić tak szybko, że tam skoczyć? Aha, nie było trzeba się rozpędzać, nieważne. W ogóle to mi przypomina z... To mi przypomina pewną misję z tego Murder, nie? Co było kotem. I bym był nim, to już tam bym przeskoczył przez płot i już bym był gdzieś kurwa daleko stąd. Albo jeszcze dalej nawet. Teraz czekaj, czy ja dobrze widzę. Jakieś wejście. Nymfa, cicho. Nie mów nic. Czemu cały czas coś mówisz? To jest kurwa światło, widzisz to? Tu ktoś leży. Co kurwa? Sam się stąd wydostań. A nie mnie do złych rzeczy namawiasz. O luju, tam coś było. Po lewo. Zajebiście, kurwa, baterii nie mam znowu, a miałem 3. Tam coś jest, czy mi się wydaje? Bo wolę to widzieć teraz. Dobra, nie żyję, kurwa. Nie żyję, kurwa, nie żyję. Dobra, idę do ciebie. Ty widziałeś ducha też? To ja nie jestem pojebany jako jedyny tu na tej sali. A tego z nudu obśrupałeś, kurwa, jak paznokcie? Cześć. Zbigniew. Aha, dobra, nic. Nieważne. Bandyta Piotrek. Kurwa, najstraszniejszy z bandytów, kurwa mać. To jest chuj, bo nie mam baterii. Nie porozrzucał żaden idiota gdzieś tu baterii? Dobra, dziękuję. Pierwszy raz się cieszę, że żebym poszedł w drugą stronę niż kazała mi pewnie gra. Jezu, jakie to jest wielkie to gówno. Leży tu ktoś? Co ty sikosz prądem? I on się masturbuje, tak? Robisz? Co robisz?
Jak ty walisz konia z zawiązanymi rękami? O ty kurwa. Telepatyczny morderco. Gdzie mam tu wejść, kurwa, w ogóle? Wydawałoby się, że tu. Ale tu nie. Jakieś okno tu jest albo coś? Tu nie chcę sprawdzać, bo pewnie wejdę i umrę. Nie po to tu wlazłem, że stąd... Dobra, chyba wiem. Nie, tędy właziłem. Kurwa. Ej, masturbator! O, nie wiem, co mam zrobić. Dobra, no chyba wiem.
A nie leżała bateria przy nim?
Przy kim?
Na dole.
Nie. Ej, faktycznie, gdzie ty to kurwa widziałeś, jak ty jesteś ślepa?
Świeci się.
Ona jest ślepa, ona nic nie widzi normalnie jeszcze.
Widzę.
Nie widzisz.
Widzę.
Muszę wejść do tego budynku? No ale... Patrz, widzisz tu? No ale jak tu zejdę, to pewnie kurwa gra od początku. Oj, przepraszam. Nie no, w sumie nie przepraszam, jestem u siebie na kanale. Kurwa, i co ja mam zrobić? No wydaje się, że mam tu skoczyć, ale to było najbardziej bez sensu rozwiązanie, jakie kurwa świat widział. Chociaż czekajcie, właziłem z tej strony. Tak ładna altana, widzieliście kiedyś taką? Właziłem z tej strony. Czekaj, bo musi mi się dodawanie odpalić. Właziłem z tej strony. Tak? Na pewno, bo nie ma innego wejścia tu. Właziłem z tej strony. Dobra, i co dalej? Wlazłem tu. Idę tu. I tu mam dziurę. I teraz tak. Po co jest ta dziura? Kurwa, pierwsza misja, której w ogóle nie rozumiem, nie? Kurwa, zaraz stracę całe baterie, dobra, chuj. Teraz kolej śmierci. Zapisywanie, kurwa, dobrze. Ile już gram? To jeszcze muszę pograć 20 minut dopiero, <laughs> Boże, ja już nie chcę. Amelka, coś się dzieje. Amelka, coś się dzieje. Amelka. Amelka. Amelka, coś się dzieje.
Co się dzieje?
Nie wiem, jakaś dziwna muzyka najdziwniejsza na świecie jest.
Ej. No kurwa ej. Jestem w dupie w tym samym miejscu co byłem.
Byłeś tu?
Tak.
Nie, nie było ciebie tutaj.
Nie? Wydaje się, że to było to miejsce, w którym już tak dreptałem tu. Czekaj, zmienię baterię, bo kurwa coś mnie zaskoczy pewnie zaraz. Za długo było cicho. No i patrz, tu jest ten murek, chyba ja go mijałem. Albo nie? Kurwa, jak ta bateria się rozładowuje szybko. I nie było mnie tu faktycznie.
Ja to nie wiem po co. W momentach, kiedy nie musisz, to masz odpalone.
Bo kurwa nic nie widać, te, co mam im tak grę pokazać? Bardzo fajna gra, zobaczcie, co się dzieje, śmietniki, gówno, co im powiem, kurwa?
No i
No i później w chuj, straszne. Amelka nie żyje chyba. Ojciec, no chodź, bo chcę skończyć ten odcinek. O kurwa, cię obżarli tej do końca też. Ale tyle baterii nie podniosłem przez całą grę, co tutaj. Mariusz, kurwa! Idź kręcaj rury! Idź kręcaj rury! No. Nie wierzę, no! Skąd tu, kurwa, Marek? Mariusz, Piotr, Maciej, chuj wie! Amelka, on jest za mną. Amelka, on jest za mną. Amelka, on tu idzie. Amelka, słyszysz? A ty jesteś ruda. Fuck. Czy ja muszę pomyśleć, jak tu wejść? Na pewno oknem. Ja pierdolę, jak to wygląda. Jak któryś debil jeszcze raz coś takiego zbuduje, to zabije jego, jego matkę, babkę, dziadka i tak samo ich utopię, jak ten koleś w tym się głównie utopił. Gdzie jest kurwa wejście do tych... Dobra, znalazłem chyba. Pierdolę. Fuck! Miałem go tylko znaleźć, a go nie ma nigdzie. O, dobra. Jeszcze jakaś znowu dziwna muzyka. Nie może być cicho.
You're beginning to understand, but not yet. Even Abraham had to cast his eyes to the ground. But soon, soon, this way, Revelation is at hand.
Nie, nie dam rady więcej. Normalnie kurwa wysiada mi układ nerwowy. Nie, serio, ja nie. Z gruby duchy, dwa takie straszne downy w jednym odcinku to jest dla mnie za dużo. Jak się uda, to mam w niedzielę jeszcze coś nakręcę. Kłaniam się nisko aż po same kule, na razie cześć pompa, jebać fubu so much. Outlasta też, grubego jeszcze bardziej. Mariusz jebany gnój.